Zapraszam do rozpakowania oraz recenzji generatora pary PerfectCare dziewięć tysięcy od firmy Philips. Moja recenzja będzie trochę inna niż wszystkie, bo nie będę się w niej rozgadywał na temat tego, że dzięki wbudowanej kamerze i sztucznej inteligencji technologia ActiveSense rozpoznaje rodzaj tkaniny, że automatycznie reguluje temperaturę i ilość pary, że silny i ciągły strumień pary z łatwością poradzi sobie nawet z najgrubszymi tkaninami, że dzięki systemowi szybkiego chłodzenia żelazko nigdy nie przypali żadnej tkaniny, że żelazko jest niesamowicie lekkie i wygodne w obsłudze, ani o tym, że przeźroczysty zbiornik wody o pojemności jeden przecinek osiem litra zapewnia do dwóch godzin ciągłego prasowania, że stopa Steam Glide Elite to najlepsza stopa, która zapewnia wyjątkowo dobry poślizg i maksymalną odporność na zarysowania, że wyjątkowy system Easy Decalk Plus na bieżąco gromadzi kamień, a wskaźnik i sygnał dźwiękowy informują o konieczności opróżnienia zbiornika. Oraz o tym, że żelazko można zablokować w stacji bazowej na czas przenoszenia, że jeśli żelazko z generatorem pary nie jest używane przez kilka minut, funkcja automatycznego wyłączania samoczynnie wyłączy urządzenie oraz że posiada technologię cichego wytwarzania pary. Ale za to powiem Wam, jak wygląda praca z tym urządzeniem. I uwaga, skupcie się proszę. Najbardziej wymagającymi czynnościami, jakie będziecie musieli podjąć, to napełnienie zbiornika wodą, podłączenie generatora pary do prądu, włączenie go, odczekanie chwilę i przystąpienie do prasowania, bez zastanawiania się, jaki rodzaj materiału prasujemy, jaką temperaturę mamy ustawić, a jeśli zapomnimy się i zostawimy żelazko na prasowanej rzeczy, to nie stanie się nic. Po prostu prasujemy, prasujemy, prasujemy. I jeszcze raz prasujemy i prasujemy. Z przyjemnością. Polecam.